Drugim kościołem katolickim, nowogródzkim, znanym z historii, ważnym dla historii polskiej i religii i tych ziem również, jest kościół pod wezwaniem świętego Michała. W Nowogródku fundowane były różne klasztory franciszkański, jezuicki, dominikański. No właśnie, kościół świętego Michała to są ojcowie dominikanie sprowadzeni tutaj przez jednego z możnowładców litewskich, Krzysztofa Chodkiewicza. Był to początek XVII wieku. Głównie ten kościół przeszedł do historii na skutek szkoły, która została utworzona mniej więcej w połowie XVIII wieku, przetrwała 200 lat. Szkoła dominikańska zasłynęła tym, że w latach 1807-1815 uczył się tutaj Adam Mickiewicz. Adam Mickiewicz, który urodził się w Zaosiu, został ochrzczony w farze nowogródzkiej na początku 1799 roku. Potem rodzina Mickiewiczów przeniosła się z Zaosia właśnie do Nowogródka i tutaj Adam Mickiewicz uczęszczał do szkół, także jego bracia, starszy Franciszek, młodsi bracia, miał czterech braci. Adam Mickiewicz ukończył tutaj szkołę, powracał potem jeszcze w wieku dorosłym do Nowogródka, do Zaosia. Natomiast szkołę spotkały represje. W roku 1834 szkoła jako dominikańska została zamknięta, potem utworzono tutaj szkołę parafialną, w końcu gimnazjum. Natomiast sami ojcowie dominikanie zostali wypędzeni z klasztoru, wypędzeni z tegoż kościoła w roku 1853. To była taka większa akcja kasaty zakonów na terenie ziem byłego Wielkiego Księstwa Litewskiego. Chodziło o to, że zakonnicy mieli duży wpływ na postawy ludności, na postawy patriotyczne, na znajomość języka polskiego. W związku z tym następowała taka masowa kasata. Po wypędzeniu dominikanów z tegoż klasztoru, z tego kościoła świętego Michała, kościół stał się kościołem parafialnym i rzeczywiście przez wiele lat pełnił tą funkcję, no, w jakimś stopniu prześcigając farę, która popadała w zniszczenia, której rola uległa zmniejszeniu, no więc jakby tym głównym kościołem Nowogródka stał się kościół świętego Michała. I tak było przez cały okres międzywojenny, kiedy to właśnie tenże kościół był główną świątynią, a fara nowogródzka kościołem filialnym. Ta sytuacja trwała do zakończenia II wojny światowej, dokładnie mówiąc do roku 1948, Kiedy Kościół Świętego Michała został przez władze sowieckie zamknięty. Został zamieniony na magazyn, niszczał. Po prostu władze sowieckie doszły do przekonania, że dwa kościoły katolickie w Nowogródku to zdecydowanie za dużo, więc dobrze, no ten kościół stary, ten kościół najstarszy, ufundowany przez Witolda Wielkiego, czyli Fara, ma pozostać, a kościół Świętego Michała został zamknięty. Na szczęście po upadku Związku Sowieckiego, nie od razu, bo dopiero w roku 1993, kościół w bardzo strasznym stanie, trzeba powiedzieć, został odzyskany. No, trzeba było włożyć bardzo, bardzo dużo wysiłku w to, żeby odzyskał dawny blask. Tutaj bardzo duża zasługa ówczesnego proboszcza, księdza Antoniego Dziemianko, dzisiejszego biskupa ordynariusza diecezji pińskiej. No to właśnie on starał się pozyskać środki, głównie z Polski, pozyskać wielu darczyńców, sponsorów, żeby ten kościół Świętego Michała został odbudowany. Ale rzeczywiście tak się stało. Można powiedzieć w dość szybkim tempie. Początek lat 90. to rzeczywiście odbudowa, restauracja wielu obiektów sakralnych. Ten kościół tak ważny dla polskiej historii, dla religii polskiej na Białorusi został odrestaurowany. I dzisiaj rzeczywiście tam na przykład jest bardzo cenna sztukateria. Tą sztukaterię można podziwiać, oglądać. Jest oczywiście stosowna tablica na zewnątrz przypominająca o tym, że mieściła się tutaj szkoła dominikańska, w której nauki pobierał nasz wieszcz Adam Mickiewicz.